Sprawne ręce i pomysł na efektowne podanie drinka. To w zawodzie barmana liczy się najbardziej. Bracia Andrzej i Piotr Kos zaczęli swoją przygodę z mieszaniem drinków w zespole szkół gastronomiczno-hotelarskich w Wiśle. Dziś zdobywają wysokie lokaty na konkursach barmańskich, zajmują się też profesjonalną obsługą barmańską i efektownymi pokazami.
Zaczęliśmy ćwiczyć w internacie. Było tam wiele problemów związanych z tym, e, ponieważ nie podobało się to wychowawcom, że były tam butelki, że ciągle było szkło. No i powiedzmy, że chowaliśmy się w takiej piwnicy w internacie, w salce i tam zaczęliśmy stawiać te pierwsze nasze kroki. Dopiero jak e, wychowawcy zau- zauważyli, że coś z tego jest, dostaliśmy takie przyzwolenie, że mogliśmy tam w danych godzinach ćwiczyć, ale i tak to było za mało dla nas i postanowiliśmy zrobić naszą pierwszą salkę na garażu. Do barmaństwa klasycznego zapalił mnie w sumie mój kolega, który przygotowywał się właśnie, był maturzystą, przygotowywał się do olimpiady barmańskiej. Pokazał mi wtedy pierwszą książkę Vademecum Barmana, <clears throat> którą przeczytałem i postanowiłem też się tego uczyć. Następnie skontaktował mnie z panią profesor Marią Madej, która e, przygotowała mnie do pierwszego konkursu, który odbył się w Cieszynie. Był to pierwszy konkurs, e, pierwszy beskidzki konkurs młodych barmanów. Zaczęliśmy mieszać, próbować, <clears throat> jeździć na konkursy.
I je wygrywać. A czego barman powinien się wystrzegać?
Nie powinien pić w pracy, to, to na pewno i nie powinien wpad, wpaść w alkoholizm, bo wtedy jest no, po, po nim. Musi na, na pewno wiedzieć, do którego, do którego momentu można pić i
I kiedy powiedzieć, kiedy powiedzieć stop. I przede wszystkim w naszej sztuce, w sztuce flair jest jeszcze bardzo ważne poświęcenie tego wolnego czasu, którego i tak <clears throat> jako my uczniowie mieliśmy mało, bo poświęcaliśmy go na <clears throat> naszą rodzinę, na nasze dziewczyny, na, na szkołę i jeszcze czas na, na ćwiczenie, a w sztuce flair musieliśmy powtarzać niektóre elementy po kilkanaście, po kilkaset razy i treningi przyciągały się na dwie, trzy, cztery godziny, do pięciu przed konkursami, nawet do sześciu, ośmiu godzin.
no właśnie.
Siedzieliśmy na, na garażu i właśnie ćwiczyliśmy razem.
Dorota Kochman, portal O X kropka P L.